Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w piątek 7 sierpnia, właśnie minęła godzina 10:30. Zaczynamy nasz program Świat Walut. Z tej strony Marek Rogalski i ten program będę prowadził gdzieś mniej więcej do godziny 10:56. Także 25 minut mamy na nasze spotkanie. Jak zawsze mówimy o tym, co się dzieje na rynku Forex. Poruszamy też oczywiście wątek głównie walutowy, ale i też poruszamy wątek indeksów na Wall Street, czyli tych jakby głównych czynników, które mogą właśnie mieć wpływ na nastroje, czyli indeks na Wall Street, troszkę też czasami o rynku surowców, ale tutaj nie za dużo, tylko ewentualnie jakieś podstawowe informacje. Dobrze, tak jak zawsze program prowadzony jest wspólnie z Państwem, więc tutaj mam, tak powiem, Was na czacie. Zachęcam, żeby pisać. Ja tutaj te pytania w miarę możliwości będę na nie spoglądał i będę w miarę możliwości na nie odpowiadał. Dzisiaj od razu powiem, że mamy ostatnie nagranie przed kolejną wakacyjną przerwą, więc spotkamy się dopiero 25 sierpnia, za jakieś ponad 2 tygodnie. Więc dzisiaj będę starał się trochę nakreślić Państwu jakieś ewentualne pomysły na dalszą część miesiąca. Wczoraj kwadrans prawie żeśmy poświęcili typom, które poszły do gazety Giełdy Parkiet. Na sierpień to, przypomnę, był dolar do rubla grający na zwyżkę, miedź grająca na zniżkę i indeks Nasdaq 100 grający też na zniżkę. No, jak Państwo widzą, indeks na Wall Street spadać za bardzo nie chcą. Co do rubla, no dzisiaj ciekawy dzień, bo dzisiaj agencja Fitch ma podjąć decyzję w sprawie ratingu dla Rosji. No pytanie, czy utrzyma się ten rating 3 razy B, tak? No jeżeli nie, to będzie tutaj oczywiście powód do tego, żeby rubel zaczął tracić szybciej na wartości. Zresztą, tak wczoraj o tym mówiłem, rubel był słaby przez cały lipiec, nie wykorzystał tej szansy, którą miał w relacji z dolarem.
Tutaj widzę Państwa pytania. Już widzę, pan Krzysztof straszy drugą falą. Pytanie, drugą falą czego? Rozumiem, że chodzi o COVID, tak? No właśnie, COVID-19 też jest tym czynnikiem, który moim zdaniem może cały czas mieć duży wpływ na rynki. Dlaczego? Przytoczę może to, co mówiłem w ostatnich dniach, że jak była pandemia w Stanach, inwestorzy zaczęli mieć obawy, że to wpłynie negatywnie na ożywienie gospodarcze. Okazało się, że te indeksy, które się pojawiły, te indeksy ISM, czyli te indeksy optymizmu, nazwijmy to wśród biznesmenów, tak, bądź pesymizmu, że one jednak wypadły dość dobrze. Więc skoro nastroje przy pandemii nie były złe, no to widać wyraźnie, że jednak te oczekiwania rynku, te obawy rynku być może były nieco przesadzone. Zresztą w Stanach nie doszło, mimo tej pandemii, nie doszło do jakichś radykalnych lockdownów, tak? Natomiast moim zdaniem scenariusz lockdownów nie jest wykluczony, zwłaszcza na jesieni, tak? Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Ta pandemia, która była teraz w Stanach w czerwcu i w lipcu, tak, która mocno się tutaj dawała we znaki, ona nie wypadła na sezon grypowy, tak? Ja wciąż o tym mówił, że lockdown być może będzie zasadny w Europie Zachodniej i w Stanach i być może na świecie właśnie na jesieni, z tego powodu, że COVID-19 nałoży się na sezon grypowy, tak? I bardzo trudno będzie rozróżnić te choroby w pierwszym badaniu i to może powodować ogromny paraliż w służbie zdrowia, więc ja osobiście nie wykluczam tego, że lockdowny mogą wrócić. Może nie w jakiejś takiej skali, jak to miało miejsce na wiosnę, ale podobnej, tak? Czyli nie jestem zwolennikiem tego, żeby to było punktowe wygaszanie ognisk, raczej uważam, że to, co zrobiła Australia teraz, czyli ten lockdown w stanie Victoria, który trwa od wczoraj, i też zamknięcie miasta Melbourne, że coś podobnego może mieć miejsce. Przypomnę tylko tym, którzy może się nie orientują, obecnie na półkuli południowej jest sezon, powiedzmy sobie, jesienno-zimowy, tak? U nas jest lato, tam jest odwrotnie, potem się zamieniamy, więc to też jest ważny element. Dobrze, Właśnie, czyli czynnik epidemiologiczny bardzo ważny z tego powodu, że właśnie on może przyczynić się do wyhamowania tego odbicia gospodarek widocznego w maju, czerwcu i lipcu. I na to rynki powinny być przygotowane. No i teraz właśnie, czy rynki będą czekały do końca, aż zobaczą decyzję, że jest lockdown i łup, tak? Czy też będą starały się te możliwe scenariusze jakoś wyprzedzić o kilka tygodni. Ja osobiście uważam, że właśnie rynki jednak cały czas mają ten, tak powiem, tryb czujności, tak? Więc to wyprzedzanie gdzieś tam się będzie pewnie pojawiało. No i w tym momencie, jeżeli wyprzedzanie, no to oczywiście tryb risk off, tak, włączony, czyli realizowanie zysków z bardziej ryzykownych aktywów, z bardziej ryzykownych walut i powrót w stronę tych bezpiecznych przystani, głównie jen, głównie frank. No a jeżeli chodzi o wątek dolarowy, tutaj jest dobre pytanie, tak, czy dolar też odbije? Sądzę, że też, tak, z racji właśnie zamykania tych pozycji ryzykownych innych, dolar też może na tym odbić, tak. Mimo tego, że dużo się mówi wokół dolara o tym, że tam ma jakieś swoje problemy, że duże deficyty, że polityka Trumpa itp. Itd. Naprawdę jest taka, że polityka Trumpa na razie nie szkodzi gospodarce za bardzo, a dane, które właśnie były teraz, pokazały, że mimo tej pandemii gospodarka amerykańska jakoś dawała sobie radę całkiem, całkiem przyzwoicie. Odnośnie danych, to dzisiaj o 14:30 poznamy odczyt Departamentu Pracy. Oczywiście mowa o danych miesięcznych, danych za lipiec. Tutaj oczekuje się odczytu nowych etatów poza rolnictwem rzędu 1,5 miliona. No, przekonamy się, jak to będzie faktycznie. Ja tylko wspomnę, że kilka dni temu Trump napisał tweeta, że spodziewa się huge numbers, czyli jakichś mocnych, mocnych cyfr. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Niewykluczone, że jakieś zaskoczenie się na plus pojawi. I tutaj na tym tle nie wykluczam, że podobnie jak wczoraj po danych tygodniowych z rynku pracy, dolar mógłby nieco zyskać, a giełda amerykańska mogłaby się nieco podnieść do góry. No dzisiaj właśnie rano widzimy znów taką korektę, ale przypomnę, że ostatnie dni właśnie było takie, że korekty miało miejsce rano, po południu jak przychodzili Amerykanie, to Wall Street szła do góry. Oczywiście jest tu taki wątek, który się dzisiaj przewija, tak, od rana, wątek relacji amerykańsko-chińskich. Od 20 września będzie zakaz prowadzenia interesów z chińskim koncernem Tencent. To jest koncern, który jest między innymi właścicielem aplikacji WeChat i firmy ByteDance, do której należy TikTok. Tutaj wyraźnie Trump daje do zrozumienia, że ten chiński koncern nie jest pożądany, jeżeli chodzi o robienie z nim interesów, więc kolejny zgrzyt po Huawei'u w relacjach amerykańsko-chińskich, zgrzyt, ale pytanie, czy to się jakoś przerodzi w coś większego? Pewnie nie, tak? Więc myślę, że to nie jest element, który może na dłużej popsuć nastroje. Dobrze, mam tu Państwa pytania. Pyta się Pan Piotr, co z dolarem po danych z rynku pracy. No powiedziałem już, tak, że jeżeli dane będą lepsze, to dolar na tym może zyskać, ale po kolei. Włączamy sobie wykresy. Udostępniamy sobie ekran. O, to jest akurat giełda amerykańska na wykresie 5-minutowym, ale przełączymy sobie zacznijmy może od dolar indeksu. O, na początek. Dolar indeks, Bossa USD. Co widać? Widać, że ten tydzień nie przyniósł pobicia dołków zeszłego tygodnia, tak? Czyli ta tygodniowa świeczka na Bossa USD nie zeszła poniżej minimów z końca lipca. I to jest pewien plus, tak? W tym tu rozumieniu tego wykresu. Docieramy też pomału w okolice tej żółtej strefy na RSI 9 tygodniowym, gdzie historycznie się pojawiały jakieś odreagowania, więc moim zdaniem jakaś właśnie korekta dolarowa się nam tutaj może szykować. Czy będzie duża? Raczej na obecną chwilę mówiłbym o czymś takim jak ruch powrotny, tak? Czy na Bossa USD to jest powrót do poziomów sprzed 2 tygodni.
Według wartości bezwzględnych to jest obecnie 78,87, a możemy ewentualnie dojść do poziomów 80 i 74. Także no mniej więcej około dwóch figur. Teraz tak, jeżeli chodzi o poszczególne pary walutowe, to tutaj euro-dolar na razie buja się powyżej 1,1817, tego dołka, co było wczoraj, czyli nie doszło na razie do naruszenia wczorajszego minimum, no ale ta świeca no, jest świeczką, która no, kolejny raz pokazuje, że trend wzrostowy z zwłaszcza ostatniej dekady lipca wyhamowywuje, tak? Czyli świeca sugerująca jakieś przesilenie. Do tego dochodzi formacja podwójnego szczytu przy 1,19 i zachowanie się tutaj tego RSI 9 na dziennym ujęciu. Półtoraroczna linia wzrostowa trendu znów będzie testowana. Ja to wiem, że ona już była kiedyś naruszona, no ale mówię, każde naruszenie tej linii to jest słabość koncepcji wzrostowej na euro-dolarze. Tutaj tak na dzisiaj z ważnych poziomów opór 1,1845 mniej więcej. Wsparcie, tak powiedziałem, 1,1817 to jest wczorajszy dołek, ale takie psychologiczne wsparcie to oczywiście jest 1,18 i jego naruszenie tego 1,18 mogłoby dać nam impuls spadkowy w stronę dołka z 3 sierpnia, czyli 1,1695. Tutaj, jeżeli ten poziom został naruszony, no to w tym momencie zaczynamy realizować ten scenariusz większej korekty, o którym już mówię od tygodnia, tak? Mówię Państwu o tym, że spadek na 1,1550 czy wręcz 1,1500, czyli gdzieś tutaj tak jest, czy byłby możliwy, tak? W scenariuszu sierpniowym.
Tutaj jeszcze z innych ważnych par, które warto będzie moim zdaniem śledzić, to generalnie śledzić zachowanie się funta. Nie tylko w relacji z dolarem, bo sądzę, że po prostu funt, jak to się mówi, trochę przegiął, tak, jeżeli chodzi o jego notowania w kontekście nadchodzących miesięcy, które mogą być moim zdaniem trudne, tak, bo raz, że właśnie druga fala pandemii, dwa, że Brexit i cały chaos z tym związany od 1 stycznia przyszłego roku, to wszystko powoduje, że no na funcie możemy zobaczyć jakieś wyraźniejsze ruchy. Na początek spójrzmy sobie może na parę funt do dolara. Tutaj wczoraj próba naruszenia szczytu z 31 lipca. To był szczyt przy 1,3169. Nowe maksimum to było 1,3184. No ale dzisiaj rynek tutaj próbuje już się cofać. Jeżeli to się będzie pogłębiało, to czeka nas tu jeszcze testowanie dołka z 4 sierpnia 1,2980 i tutaj wtedy, jeżeli to naruszymy, to oczywiście staniemy pod znakiem zapytania, jeżeli chodzi o testowanie tej tutaj linii wzrostowej trendu. Obecnie jest to poziom 1,2815, nawet troszkę niżej, tak, bo w tym momencie to jest 1,28, tak, dokładnie, czyli on się pokrywa tutaj z tym szczytem z 10 czerwca przy 1,2812. Dobrze. Tutaj właśnie mówiłem o funcie nie tylko z dolarem, bo być może funt na przykład w relacji z frankiem może być równie ciekawy, zwłaszcza jeżeli przyjmiemy, że frank spróbuje zyskać bardziej niż dolar.
Tu mamy tygodniowe ujęcie dla pary funt z frankiem. To, co możemy tu sobie jeszcze zrobić, dorysować jeszcze taką jedną linię. No i generalnie co? No, oczywiście tutaj jest tak, że możemy sobie zrobić założenie, że to wszystko jest ustawione w trend spadkowy, tak, który znowu będzie nam się realizował. Ok, mam tutaj jeszcze Państwa, dużo widzę dyskusji się pojawiło. Dolar do jena, o, bardzo słusznie, pan Tomek napisał. Dawno chyba tej pary nie było omawianej, a to oczywiście jest jedna z majorsów. Dolar do jena znalazł się w moim raporcie, tam co wisi na stronie Bossa FX, oczywiście raporcie długoterminowym. I tutaj w tym długim raporcie oczywiście jest sugestia, że dolar jen będzie spadał. Przypomnę, że raport był pisany mniej więcej gdzieś tutaj w tych miejscach, więc od tych poziomów oczywiście jesteśmy już niżej, tak? Tutaj 31 lipca zwraca uwagę ta mocna biała świeca, która no pokazała, że nieraz ten rynek potrafi wymazać zdobycze i wymazać dość szybko. Natomiast tutaj oczywiście pojawia się cała dyskusja też na rynku o tym, czy jeżeli dolar będzie odbijał wobec innych walut, to czy odbije też w relacji z jenem. Że jeżeli chodzi o takie właśnie proste relacje, jeżeli chodzi o dane makro, to oczywiście tak, czyli jeżeli dzisiaj zobaczymy mocne dane z rynku pracy, to tutaj dolar jen, mam wrażenie, że właśnie szybko nam skoczy gdzieś w okolice 105,90 albo nawet 106. Natomiast długofalowo taki scenariusz może być trudny. Czyli długofalowo raczej to jest coś takiego. Tak? O ile teraz ewentualnie coś może się podbijemy, to jeżeli giełdy będą spadały w sierpniu, no to dolar jen też. Tak? Mimo tego, że powiedzmy sobie dolar na innych krosach może być mocniejszy. Tutaj jakoś za bardzo bym tego właśnie nie widział.
Tutaj tak, jest prośba od pana, tak patrzę, bo dużo to jest funt złoty, commercials. Tak, od razu widzę, pan Damian pisze o commercials, którzy mają dużo dolarów. Ja od razu powiem, że commercials to nie są właściwe dane, tak? Commercials są wszystkie firmy, które po prostu muszą się hedge'ować w dolarze. Przedsiębiorstwa, biznes, tak? My patrzymy zawsze na non-commercials, czyli na tych właśnie spekulantów, hedge fundy spekulujące i inni tak dalej. To jest wyznacznik, tak? Non-commercials. Oni tutaj mieli więcej shortów ostatnio. Moment, teraz tak, patrzę, co tu jeszcze jest. Euro-jen się pojawił teraz, skoczył właśnie i wskoczył nam też funt złoty. Ok, dobra. To na szybko jeszcze jest euro-jen. Euro-jen, dobre pytanie, bo jest w ciągu wzrostowym. Znając tego typu wykresy, należy przyłożyć do nich takie no, dość proste miary, tak? Pod hasłem dopóki trend trwa, to nie kombinuję. Jeżeli się złamie, to zaczynam kombinować. Teraz zobaczcie Państwo, jeżeli teraz się trend złamie, to co my uzyskujemy? Podwójny czy wręcz potrójny sygnał. Bo jeżeli spadniemy poniżej 124,42, to jest ten szczyt, czyli mamy 2B formację. Po drugie, łamiemy też linię wzrostową trendu. Po trzecie, jeżeli jeszcze spadniemy poniżej, to widzę kolejnego jakiegoś poziomu, 123,5, to mamy jeszcze kolejne potwierdzenie, tak? Także tu nam się robi dość ciekawy wątek, jeżeli właśnie spadniemy poniżej 124, 124,42, tak, to jest tutaj klucz na euro jenie. I jest teraz tak, była prośba o parę funt złoty. Ja to oczywiście jeszcze dołożę Wam resztę. Zacznijmy od pary dolar złoty, która wygląda jak przepięknie, tak? Jeżeli to są technicy w tym momencie na to patrzą, to przepiękny układ wzrostowy.
Raz, dwa, potrójne dywergencja na RSI 9. MACD bardzo, bardzo bliski wygenerowania sygnału kupna. No i tutaj też próba łamania 3,7250. To, o czym mówiłem wczoraj. Jeżeli ten poziom będzie złamany, w tym momencie dostajemy sygnał do dość szybkiego przemieszczenia się w okolice 3,75, 3,76. No i generalnie, tak, z tego układu technicznego poniżej to będzie rodziło, być może, mówię, jakiś przerwany ruch, ale będzie rodziło ruch w stronę tutaj tej linii wzrostowej trendu. Ona jest na dzień dzisiejszy 3,84, prawie że 5, a to się wszystko zmniejsza, więc powiedzmy sobie tak gdzieś za te kilkanaście dni to będzie właśnie 3,82. Więc ten 10-groszowy ruch na dolar złotym moim zdaniem staje się coraz bardziej realny. Oczywiście przy założeniu, że dolar na świecie będzie się umacniał. Tutaj jeszcze miałem gdzieś schowanego tego funta. Funt ze złotym wygląda jak na razie taka świeczka doji. Tu jest jakaś, widzę, próba, znaczy będzie jakaś próba, żeby to naruszyć. Natomiast, tak jak powiedziałem ostatnio, z tego naruszenia nie zrodzi się ruch wzrostowy. Także jeżeli ktoś oczekuje, że z tego będzie 5 zł za funta, to raczej poziom 5 zł nie będzie naruszony. Co teraz? A, jeszcze euro złoty. Na koniec. Kolejna dzisiaj była próba wybicia się. Na razie to zostało skontrowane, ale zobaczcie Państwo, że ten podwójny tutaj dołek przy 4,39 coraz bardziej, tak powiem, jest widoczny, więc nawet te prośby, znaczy te próby kontrowania, one i tak nic nie dają, ponieważ no, rynek będzie się wspinał do góry, tak? Scenariusz krańcowy, tak, na sierpień to jest 4,46, 4,47, tak oczywiście nie musi być, ale mówię, gdyby to się zaczęło dziać, to te 5 groszy do góry z tego poziomu nie jest wykluczone. Dobrze, kończymy. Kończymy na dzisiaj. Mamy teraz przerwę wakacyjną, tak jest przynajmniej u mnie.
Więc zapraszam Państwa, to będzie 25, tak, 25, 26 sierpnia, dopiero wtedy możemy się spotkać i coś nagrać. No tak, także proszę śledzić komunikaty ze strony Comparica, kiedy program powróci. Ja mam wakacje, muszę sobie od rynku też odpocząć, podobnie jak Państwo, więc zachęcam też do takiego troszeczkę dystansu wobec tego, co się dzieje wokół nas na co dzień. Do usłyszenia, do zobaczenia.